Dzisiaj układamy Lego.
Ale nie pokaż lepsze.
Ale patrzcie. To już wiecie pewnie, bo to widzieliście.
Piętnastka.
I patrzcie, założyłam to etui i tak fajnie leci. I patrzcie, mam ogólnie...
To jest piętnastka. One są najlepsze, nie?
Mam takie tapety. No, wiesz, część może się nie zgodzić, więc nie wywołuj dramy. Czekajcie, pokażę. Mam takie, mam pandy.
Patrzcie. A to ja robiłam.
Tak, i mam to. Piszcie w emoji, jakie mogę zrobić, bo w sumie na razie mam tylko trzy, ale mi się najbardziej podoba ta i pandy.
Dobra, i tu Lego układamy. Harry Potter.
Tak. Na tym polega cały odcinek. Nie polega na tym, że pokazujemy iPhone'a, tylko że układamy Lego. Zosia, ogólnie widziałaś, jakie są teraz saszetki?
No, nie.
Takie.
Takie dziwne.
Fajne właśnie. Mi się właśnie podobają.
O, naklejki. Instrukcja. Dobra, saszetka pierwsza.
Co jakbym teraz powiedziała, że koniec tego odcinka i nie chce mi się układać Lego? Co byś mi zrobiła?
Pier. No ja.
Czekajcie, ja mam coś lepszego teraz.
Ja Lego lubię.
Mam coś takiego, żeby tu wsypywać małe dodatki, wiesz.
Ba, otwieram.
No.
Otwórz to.
O Jezu. Wsyp tę małą saszetkę tam, tylko błagam cię, nie rozsyp, bo się e, nic nie zrobię ci. Ale no. Mm.
Weź mi nożyczki.
Ale lepiej nie rozsyp, dobrze? Ja ułożę tego. Wczoraj układałam Lego Auto Harry Potter, które mamy już ułożone.
A na odcinku?
No na odcinku przecież. Ale nie wiem, czy to wstawiałam, bo nie pamiętam. Ale zobaczę, czy to wstawiłam. Ym, tak, wstawiłam to.
No.
Się będziemy dzielić tak, że Zosia dwie strony, ja dwie strony. Czaisz, Zosia, nie?
No to teraz ty też skąd.
O Jezu.
To i to. No i to.
Nie. Nie.
No to jest po prostu ludzik.
Ta się nie liczy, no.
Okej. Okay. Jest łysy.
Wiem. Wyjmij mu tą jedną tą. To część twoja.
Czekaj.
A możesz ty ułożyć to, a ja ułożę tam te dwie strony, potem ty dwie. Układaj to.
Ja te dwie układam.
No, dobra, układaj.
A co ty robisz?
Pozmieniam tapety, dobra?
Git. O, tu mamy. Żeby to dobrze włożyć. Tu. Czekaj.
Malula.
Czekaj, czekaj. I to. Dobra. Idziemy na drugą stronę.
Emoji, emoji.
Okej.
A na tej drugiej tapecie mam po prostu różową tapetę.
Układamy to i
Więc no. To my się widzimy zaraz. Dobra, Zosia ułożyła i ja dalej układam. To nie wiem, co będzie, ale mamy takie coś na razie zbudowane.
sprawdź tam. Dobra, ja robię dziesiątkę i... Ale nie przywijaj, a zrobię dziewiątkę.
Czekaj, minutka. Ja to, ja robiłam to i ty robisz dziesiątkę, tak. Mamy kolejną tapetę. Taką.
Lila, Lila, ty robisz szesnastkę i siedemnastkę, nie?
Zosia zrobiła. Teraz ja.
To?
Dwunastkę i trzynastkę Zosia. Dobra, to trzeba połączyć.
Szesnastkę i siedemnastkę.
Dwunastka i trzynastka. Strona.
No, ale robisz szesnastkę.
Oj.
O Jezus.
O Jezus. O Jezus. O Jezus, jak to było, Zosia? Czy to było tak?
No.
Okej. Okay. Naciśnij na kółko.
Zaś się widzimy. Właśnie nakle...
Jest pierwsza naklejka.
Dlatego Lila robi osie... osiemnastkę, bo tu jest tylko jeden klocek i połączenie, więc to się nie liczy.
No właśnie.
Na piątkę.
Piątkę. Piątkę, Zosia. Mogę ja nakleić?
No.
Dobra, czekajcie na jaką to...
Ej, czekaj.
Ej, na którą stronę? Aby dobra, na tą. Um, mm. Czy to jest równo? Nie jest równo, więc...
Czekaj, a,
Ym, no, dobra.
a dziewiętnastkę już ja robię.
Zosia, to jest strona piętnaście, a numer dziewiętnaście.
No, to ja będę...
Więc mów stronę, a nie to.
To mogę ja zrobić piętnastkę i szesnastkę.
I szesnastkę, dobra. To aby ci to przyczepię i już bye. Dobra, mamy już tyle. Jesteśmy na stronie dwudziestej. Zosia zrobiła trzy strony, bo ja, bo ja byłam trochę zaj... nie że zajęta, tylko no
Musiała... Hmm.
coś zrobić. Więc teraz są moje strony i dlatego włączyłam, bo... Ym... Czekajcie.
Dobra.
Dobra, przyklejamy naklejkę. Teraz dam tą naklejkę Zosi, bo ona nie nakleja jeszcze. Na przykład.
Ale równo. A jak którą stroną?
No tak. Obojętnie, jak i tak to się można odwrócić.
Proszę.
Wow, bardzo równo zrobiłaś. Naprawdę mega.
Dobra, jest git.
dwa, jeden, dwa, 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 trzy.
Teraz ja.
Nie, teraz ja.
Ustaliliśmy, że każdy robi po trzy strony.
Ustaliłaś sama w sumie beze mnie, ale...
Czy to nowość?
Nie, jeszcze to, to, to. To, to jeszcze.
Dobra, no. Wyłącz.
Zaraz się widzimy.
Mamy naklejkę.
Kto przykleja?
No, ty, bo twoja kolej.
Dobra. A nie, najpierw to robię.
Trzymaj, to ci poda. To mogę ja przykleić? Raz ty, raz ja będziemy, dobra?
No to ty.
Naklejka numer cztery. Bo tu będą dwa razy takie, bo są dwie naklejki, więc zaraz otwieramy drugą saszetkę, bo już nam się kończą. Zostało nam...
Raz, dwa, trzy.
Trzy nam zostały.
Cztery. Pięć.
Nie. Jeden, dwa. A to jest zapasowa, zapasowa. Trzy klocki nam zostały. Trzy, jeden. Otwieramy drugą.
Mogę ja, mogę ja. I te dodatkowe dam.
No tak.
Daj jakieś.
Czy, ej, Zosia, no nie przyczepiłaś tego, no.
Ale to, to nie ja. Daj tam. I tu ludziki. Mogę ja dwójku tworzyć?
No.
Dwójkę.
Ty układałaś coś? Układałaś to, więc to jest pierwsza, druga.
Otwieramy.
I układasz to, Zosia.
Mhm.
Co? To. To i to ułóż.
No.
Z tej strony.
O Jezu, ja nie umiem saszetek takich otwierać.
A tam.
O Jezus.
No ja też.
Spało się, dobra. Dobra, mogę wsypać?
No.
Weź te, weź te! Żeby się nie pomieszało.
Dobra tam. No dawaj, już.
Na pewno nic nie ma?
Tam są dwa, Zosia.
Dobra, zaczynam sobie.
Układaj to. Najpierw ułóż ludzika.
Okej.
Dobra, już dołączamy kolejne. Mamy już to.
To jest druga saszetka.
Zosia, teraz ty robisz. O, widzę naklejkę tutaj. To poczekajcie, to ja nakleję już na...
Gdzie?
Znaczy, Zosia, naklej sobie najpierw naklejkę. Czy ja mam to zrobić? Bo tu są dwie naklejki.
A która? No to ja nakleję.
A nie, jedna. Ty czy ja?
Dobra, dawaj ten.
Dobra.
Dobra, trzeba to zobaczyć.
Resztę naklejek obiecuję będzie Zosia.
Dobra. Y
Dobra.
dobra. Druga strona.
Zosia, trzymaj to, a ja lecę.
Mm.
Znaczy nigdzie nie idę, będę tu po prostu siedzieć. Dobra.
Drugą stronę. Druga stronka. I teraz ostatnia.
Ej, a to, a to moje przyczepiłaś? Przyczepiłaś. Czy to jest równo? Jest. Jest równa.
Dobra.
Dawaj.
O, jest to. Dobra. Zostały nam te tylko naklejki jeden, dwa, cztery i dziewięć. Tylko takie nam zostały naklejki.
Dobra.
Dobra.
Widzimy się potem. Tak to już wygląda i to jest takie zamykane. Aha, bo to jest... Już robimy coś takiego. Dobra. Zosia robi dalej. siedem, cztery, osiem, dziewięć.
Dobra, bajo, to... Yy, to ty będziesz siedzieć?
Patrzcie, na której jesteśmy stronie. six, seven. Tak, tyle ile mam baterii w telefonie.
Nie, nie.
Znaczy to nie jest strona, tylko to jest jakby rozdział sześćdziesiąty siódmy, ale stronę mamy pięćdziesiątą dziewiątą. Więc widzimy się na stronie six, seven.
Dobra, tylko trzeba...
Trzecia saszetka.
Nie, nie, nie jeszcze. To coś tutaj. Czekaj. Tu to trzeba?
Pokaż.
Na drugą stronę chyba, nie?
Co ty zrobiłaś, kobito?
Nic. No.
Czekaj. Czemu to jest zakryte jakieś, co?
Wiesz tak?
Co jest w ogóle? Co?
I tu, i tu przyczepić.
Serio?
Mogę otworzyć saszetkę?
Gdzie? Ale skąd? Dobra. Ja otworzyłam już. Ty możesz tą otworzyć. Zobaczymy się już chyba na efekcie końcowym. Jedynie ułożę z wami ludzika, bo kogo teraz kolej?
Ja nie układałam w ogóle.
Ludzika to ułóż. Widzimy się na efekcie. Patrzcie, która strona. Mhm. Six, seven. Dobra, ym, teraz ja. Czy ty?
To była pierwsza, druga i trzecia. Dobra, budujemy teraz może wspólnie.
Nie. Dobra, budujemy wspólnie. Ty robisz to, ja robię to.
Okay. Jesteśmy na stronie dziesiąt.
Jesteśmy na stronie siedemdziesiąt.
Do
Więc chyba się... No czekaj, no Zosia. Chyba się zobaczymy już na efekcie końcowym, bo... No.
Bajo, zaraz się widzimy.
Jednak przyklejamy naklejkę. Zosia przykleiła tamtą naklejkę, tą tablicę. To ja przyklejam tą. A potem znowu się widzimy, jak będziemy przyklejać kolejną naklejkę. Więc super. Yy, patrzcie, szukałam tego klocka i szukałam go nawet w moich, nie?
Moja.
Czy, czy ja nie mam, czy ja nie... Czekaj, no to jeszcze. Czy ja jakby nie mam takiego klocka w swoich klockach, nie? A ten klocek był w saszetce.
To jest ostatnia saszetka.
Więc, <laughs> no. Patrzcie, to nie wyszczelaj, tylko to tak walić? Co jest? O, czekaj. Pominęliśmy chyba coś.
Nie to.
No to rób to. <laughs> Zaraz wam to pokażę. Bo już jesteśmy prawie przy końcu, patrzcie. Ludzik już jest tu.
Okej, mogę?
Efekt końcowy zobaczycie już chyba na końcu, więc zaraz wam pokazuję efekt końcowy. I zrobił się jakiś żółty ekran.
Patrzcie, skończyliśmy. To się tak zamyka
I mamy.
i się tak otwiera. No fajne.
I czekaj, czekaj, czekaj. Wszystkie ludziki.
I tu są te. I zostało nam Lego para.
Bye!